Obecne czasy charakteryzują się tym, że żyjemy w dużym dobrobycie. Praktycznie wszystkiego nam dostaje, nie brakuje nam niczego. I zauważmy, że dzisiaj ktoś spośród słuchaczy Jezusa mówi, że pójdzie za nim, dokądkolwiek On się uda. Jezus bardzo szybko, jakby konfrontuje tego człowieka z Jego wyznaniem, i mówi, że Syn Człowieczy nie ma głowy, gdzie by miał głowę skłonić nie ma miejsca, gdzie by mógł głowę skłonić. I mówi, że droga, którą on idzie, jest drogą wyrzeczenia, jest drogą, powiedzielibyśmy dzisiaj, pewnej ascezy, podjęcia codziennego krzyża, zmagania dnia codziennego. I zauważmy, że faktycznie, aby prowadzić życie duchowe, aby prowadzić życie wiary, potrzeba się opowiedzieć w pewien sposób zawartościami, które płyną z Ewangelii. Nie zawsze dobrobyt, który gdzieś nam proponuje świat, nie zawsze sprzyja naszemu życiu duchowemu. Dlatego dziś jesteśmy, myślę, zaproszeni do takiej decyzji, że jeżeli chcemy i za Jezusem, jeżeli chcemy i za Ewangelią to zawsze to będzie wymagało od nas straty jakichś innych rzeczywistości, może mniej ważnych wartości w naszym życiu, ale pamiętajmy, że droga wyrzeczenia, która idzie za Ewangelią, w której możemy kroczyć za Jezusem, jest drogą, która przynosi pełne szczęście naszemu sercu, szczęście, którego wszyscy kochamy. W taki sposób starajmy się dzisiaj odpowiedzieć na usłyszaną Ewangelię.